A już słyszymy odgłosy kolejnej grupy, grupy zielonej, która śpiewa właśnie, że idzie zielona z Ostrowa Wielkopolskiego. Zapraszamy, chodźcie, grupo zielona, która wyruszyła z parafii konkatedralnej świętego Stanisława, biskupa męczennika w Ostrowie Wielkopolskim. Grupa liczyła 130 pielgrzymów. Jej przewodnikiem był ksiądz Fabian Domagalski, a wspomagał go ksiądz Artur Filipiak i diakon Alan Czerwiński. Najmłodszym pielgrzymem jest Michałek, który ma 9 miesięcy, a najstarszym Ania, która ma 85 lat. Pozdrawiamy seniorkę waszej grupy, panią Anię. W tym jubileuszowym roku idzie zielona krok po kroku. Nasze serce się raduje, bo wielu nowych pątników pielgrzymuje. Nisko przed naszą Matką padamy i o potrzebne łaski ją upraszamy. Witamy grupę zieloną z Ostrowa Wielkopolskiego. Bądźcie pozdrowieni. Teraz pokłońcie się Matce Bożej, oddajcie jej wszystkie intencje, wszystkie sprawy w chwili ciszy i modlitwy. To wszystko, z czym pielgrzymowaliście i wyruszyliście z Ostrowa. Powstańcie. No i tradycyjnie, jak zawsze, za oliwkami się możecie ustawić i skierować w stronę kaplicy Matki Bożej. Zapraszamy Was. Była konkatedra, a za konkatedrą, jak przystało, idzie katedra, czyli u nas to wszystko tak, jak być powinno. Najpierw